Kochani, dzisiaj na targach fantastyki dorwaliśmy Arkadego Saulskiego. Chwilę po tym, jak godzinę produkował się w czasie wywiadu z Krzysztofem Piersą i wcześniej też miałeś wywiad z Michałem Gałkowskim, tak?
Z Michałem Gołkowskim.
Powiedz mi, zawsze jesteś na tego typu targach? To są twoje pierwsze targi? Jak to wygląda? Bo nasze pierwsze na przykład i my, wiesz, biegamy jak troszkę takie sarenki i wszystko patrzymy tutaj.
Nie. Moje drugie.
Drugie.
Nie bywam często, teraz jest właśnie jakiś taki gorący okres zaproszeń, natomiast zazwyczaj to nie jest. Jestem raczej świeżynką na tego typu imprezach, także nie zdarza mi się, staram się nie kompromitować.
No ależ dlaczego kompromitować od razu?
Nie, no nie wiem, czy to nie jest jakiś savoir vivre, czy coś, czy tu się, nie wiem, czy się trzeba jakoś specjalnie zachowywać.
No tak, jakieś faux pas, później człowiek nieświadomie, a to też można za to iść siedzieć, nie?
A później, no tak, a później ludzie chodzą i opowiadają, że Saulski co on nie odwalił, ten.
Powiedz mi, twoja książka Czerwony Lotos, dlaczego akurat japońska? Japońskie takie klimaty, co cię do tego skłania, samuraje i te sprawy?
Mój wydawca, któremu parę lat temu zaprezentowałem po książce Serce Lodu wydanej w fabryce, zaproponowałem mu kilka pomysłów, a że zawsze chodziło mi po głowie, żeby napisać coś w takim japońskim klimacie, wokół Japonii i tak dalej, no bo z przyczyn rodzinnych jestem jakoś tam z tą Japonią ciągle blisko związany, to stwierdziłem, że no, zaproponowałem mu kilka pomysłów, w tym ten, ale ten to właśnie to był taki na samym, samym końcu, tak w ogóle tak zbyłem ten pomysł, że no ale mam jeszcze takie coś i ten, ale to tak ten.
Mhm.
Natomiast mój wydawca miał taki moment o Japonii i później rzeczywiście to jakoś tak poszło z górki, że jak oni przeczytali to, co już miałem napisane, to uznali, że w ogóle to jest właśnie to, w co powinienem iść. No i jakby od 2019 roku siedzę w tym świecie, czego efektem są na razie dwie książki, pracuję nad trzecią. No i się okazało, że to jest to rzeczywiście, co się czytelnikom podoba i co też mi wychodzi, nieskromnie chyba mogę przyznać. A więc no fajnie wyszło. No człowiek musiał znaleźć jakąś tam swoją drogę, ale rzeczywiście fajnie, że to jest to.
A jak reagujesz na krytykę? Bo ja pamiętam, że zanim jeszcze został wydany Czerwony Lotos, to już się pojawił na portalu Lubimy Czytać i tam była taka ostra dyskuta na którejś z grup fantastycznych na temat tego, jak to jest, że książka jeszcze nie trafiła do redakcji, tak naprawdę do korekta, już ma oceny na Lubimy Czytać.
Nie bywam na grupach.
Jakby skupiam się na swojej pracy, natomiast no to jakby no, oceny na Lubimy Czytać wystawione przed premierami to nie jest coś, co dotyka tylko mnie, ale to jest też coś, co dotyka wielu innych starszych stażem autorów. Chyba najbardziej radykalną wersję tego miał Jacek Komuda, który ocenę 1 na 10 na LC dostał chyba na 3 lata, zanim w ogóle powieść się ukazała, kiedy ona jeszcze nie była napisana, ale była już jakby zadeklarowana, zaprezentowana.
Czyli widocznie ktoś widzi nazwisko i już jest od razu jedynka albo
Wie pani co, znaczy powiem tak, no jakby zawsze wychodzę z założenia, że szkoda mojego czasu na... Jeżeli ktoś poświęca czas na to, to jest jego albo jej czas.
przejmowanie.
Ja swój czas muszę poświęcać na rodzinę, pracę i czasem na pisanie. A czy to się ludziom podoba, czy nie, no to już jakby ja z odbioru moich książek jestem bardzo zadowolony, także no.
A jak już skończysz ten cykl umieszczony w realiach japońskich, to co dalej? Czy już jakiś pomysł jest nowy? Czy już jest coś w planach? Czy może już coś zacząłeś pisać?
Nie wiem, na ten moment ja mam tak, że bardzo się skupiam na bieżącym projekcie i staram się rzeczywiście włożyć wszystko w bieżący projekt, żeby nie było takiej sytuacji, że ja szybko, szybko coś piszę, bo już mam ten kolejny pomysł lecący, żeby nie być gościem z tego mema, prawda, że on idzie z tą dziewczyną i ogląda się na tą drugą i to jest ja, pomysł, który teraz piszę, nowy pomysł, nie? To jednak nie chcę być tym gościem. A więc staram się raczej skupiać całkowicie na danym projekcie, a że ta japońska tematyka jest przepastna i staram się to robić dobrze, no to siłą rzeczy wychodzi tak, że muszę na to poświęcać jednak całkowitą ilość, że tak powiem, miejsca intelektualnego, które tam mam przeznaczone na to. A dalej to nie wiem, zobaczymy tak naprawdę. Też literatura nie jest jakby głównym obszarem mojej działalności, więc może być tak, że w ogóle zajmę się czymś innym. A może być tak, że nie wiem, no że rzeczywiście znowu coś napiszę, ale na ten moment chcę czytelnikom dać tą solidną jedną trylogię, a potem się zobaczy.
No właśnie, bo ty jesteś redaktorem, dziennikarzem, skończyłeś stosunki międzynarodowe, więc jak to się stało, że piszesz? I to jeszcze dodatkowo fantastykę.
Nie wiem zupełnie, nie mam pojęcia, jakoś tak wyszło. Znaczy, ja zawsze lubiłem literaturę fantastyczną czytać, więc jakoś to tak siłą inercji poszło. Ale jakby rzeczywiście trzonem mojej działalności jest działalność jednak dziennikarska, zawodowa, staram się też rodzinie trochę poświęcać czasu jednak. A więc literatura to jest takie hobby, które no jest fajne, jest do skoku i przynosi jakąś tam satysfakcję, no ale nie traktuję tego jako główną oś mojej działalności. To jest trochę paradoksalne, że najbardziej z tego jestem znany.
Ale trudno, okej. Natomiast rzeczywiście teraz trochę tam rzeczy mi się udało literacko osiągnąć, a co przyniesie przyszłość, to nie wiem.
Ale będziemy czekać na koniec jednych pomysłów, zamknięty projekt i na następne. Życzę Ci jak najwięcej weny, zadowolenia, no i zobaczymy się na pewno na kolejnym tego typu konwencie.
Dziękuję bardzo.
Mówił dla Państwa Arkadiusz Saulski. Pozdrawiamy z Targów Fantastyki w Warszawie.